Jestem Hubert, Hubert i pochodzę stąd. Piła, moje miasto, od zawsze mój dom. Z tych ulic, tych murów, gdzie się kształtował ton. Z serca tej ziemi, gdzie każdy ból to mój krąg. Pamiętam, jak u dziecka, na siłce pierwszy krok. Stare hantle, stary beton, lecz to był mój blok. Tam pierwsza setka pykła, potem złoty 60 na klatę. Jak wojownik miałem ogień w sercu, nie w mięśniach. To dla tych, co wstają, gdy inni już padli. Dla tych, co mają cel i nie szukają prawdy. To dla mojego syna, niech wie, kim jest tata, że jak upadniesz, to wstajesz, nie uciekasz, tylko wracasz. Jestem z 12 Wielkopolski, znam rytm marszu z bronią w ręku. Lojalność, nie żadna maska, krew, pot i piach. Tam się sprawdza charakter, nie gadką na Insta, tylko tam, gdzie się walczy naprawdę. Motywacja, mam ją w genach i w oczach mojego syna. Dla niego bije serce mocniej, on daje mi siłę i trzyma. Niosę ten ciężar jak sztangę, ale nie wpadam w cień, bo wiem, że nawet w ciemności muszę być jego cień. To dla tych, co wstają, gdy inni już padli. Dla tych, co mają cel i nie szukają prawdy. To dla mojego syna, niech wie, kim jest tata, że jak upadniesz, to wstajesz, nie uciekasz, tylko wracasz. Hubert z Piły, z krwi, z betonu, z realu. Tu się nie kupuje ducha, tu się go nosi z szacunku. Dla miasta, dla siłki, dla służby i syna. Ten rap to moje życie, nie tylko słowa na rymach. Hubert z Piły, z krwi, z betonu, z realu. Tu się nie kupuje ducha, tu się go nosi z szacunku. Dla miasta, dla siłki, dla służby i syna. Ten rap to moje życie, nie tylko słowa na rymach. To dla tych, co wstają, gdy inni już padli. Dla tych, co mają cel i nie szukają prawdy. To dla mojego syna, niech wie, kim jest tata, że jak upadniesz, to wstajesz, nie uciekasz, tylko wracasz. Hubert z krwi, z betonu, z realu. Tu się nie kupuje ducha, tu się go nosi z szacunku. Dla miasta, dla siłki, dla służby i syna. Ten rap to moje życie, nie tylko słowa na rymach. Hubert z Piły, z krwi, z betonu, z realu. Tu się nie kupuje ducha, tu się go nosi z szacunku. Dla miasta, dla siłki, dla służby i syna. Ten rap to moje życie, nie tylko słowa na rymach.